Insta 360 X3. Testujemy jakość nagrania w 5.7K, maksymalne ustawienia. Dotykając ekranu dotykowego, jeśli na takim oglądasz, możesz się rozejrzeć dookoła, czyli dotknij ekranu i się rozejrzyj, lub poruszaj swoim smartfonem lub tabletem i też możesz się w ten sposób rozejrzeć. Gdybyś nie miał dotykowego ekranu, wystarczy przesunąć myszką i też się możesz rozejrzeć lewym guzikiem lub touchpadem na laptopie. Tak, to jest takie specyficzne wideo, sobie zobaczysz, my się przejedziemy po Rzeszowie. Zobacz, hulajnogę ktoś wywrócił. Ja sobie pójdę w tryb D, w tryb E, przepraszam. Będziemy jechać zgodnie oczywiście z dopuszczalną prędkością w Polsce. Pięknie. Zobaczysz sobie jakość nagrania. No. To już jest szósty dubel z tego względu, że zawsze jak włączam, to spotykam albo sąsiada, albo znajomych tutaj z dzielni. I <laughs> nigdy nie mogę rozpocząć tego nagrania już. Od pół godziny startuję. Może już nikogo nie spotkam. Tych, co miałem spotkać, już spotkałem. I jedziemy dalej. Jeśli będzie szum wiatru, ustawione jest w stereo. Można włączyć redukcję szumu, ale w ten czas ten dźwięk jest taki strasznie beznadziejny. Taki zamulony. No, jak będzie szumieć, to trudno, no. Co zrobisz? Pewnie będzie bez wiatru. Pójdź. Fajnie się jedzie. No. Z tą kamerą na głowie 360 to jestem jak z tego. Z Google Street, panie kolego. <laughs> Google View. Żeby jeszcze Google zapłacił tyle, <laughs> to byłoby dobrze. W sumie mogę być lepszy niż Street View, bo mogę wjechać tam, gdzie samochód Google nie wjedzie. No właśnie. Mercedesy są jakieś piękne. Nie, ale są piękne panie. A.
Pijalnia czekolady tutaj jest. Czekoladę można pić. Ciekawe. O, jest na górze, no. Ha. Trzeba będzie kiedyś pójść. No i tak widzisz, przejeżdżamy. Sacre bleu. <laughs> Dobra. To był brak koncentracji kierowcy. Nie reaguje na widok nadjeżdżających samochodów. No to dekoncentracja właśnie. A widzisz, rowerzyści czy ludzie, którzy jeżdżą na motocyklach lub na hulajnogach, ale na swoich, bo na tych pożyczonych to jest zero respektu do niczego, nikt nie szanuje ani sprzętu, ani siebie, więc mówię o tych prywatnych, niepożyczonych. To są moim zdaniem lepsi rajderzy, bo oni tutaj ryzykują życie swoje i każda pomyłka może się skończyć tragicznie. Dlatego oni jeżdżą uważnie, jest 100% uwagi. A w samochodzie to tak, sprawdza co ma w telefonie, SMS-ik, no panie, panie. Dlatego widzicie, trzeba się rozglądać, bo facet jeszcze na zielonym przejechał, no. Dlatego, no i tutaj też właśnie myśli o czymś, a to trzeba jechać. Czy jedziemy dalej? Jedziemy tamtędy. No.
Ona mówi, ja się nie mam kogo doradzić, nie? Ale ja mówię do niej, że
Pani na kawie. Dlatego tak jak mówiłem wcześniej, kierowcy jednośladów są bardziej uważni, moim zdaniem są lepszymi kierowcami. To nie oznacza, że nie ponosi ich fantazja i czasami jeżdżą za szybko i to powoduje tak zwane uszkodzenia na ciele i duchu. Czy ja tu mam śluzę rowerową? No nie wiem, nie ma namalowane. Co mi tak z tyłu chropocze, panie kolego? Nie wiem, muszę klocek hamulcowy już wymienić. Dopiero zakładałem. Nie, blokuję koło idealnie. Muszę rozkręcić i zobaczyć, co tam tak chropocze na klocku. Nowa tarcza jest przecież. Może musi się ułożyć. Cześć, spróbujemy. No, takie chrobowanie. Jeszcze raz. No jest takie chrobowanie. Muszę zdjąć klocek i zobaczyć, co się tam dzieje. Może ta blaska się zsunęła. Ciężko powiedzieć.
Nie. A jak wrócimy? No i proszę ja ciebie, bo ja jak jeżdżę, to ja muszę mieć perfekcyjnie. Ja nie mogę mieć, proszę pana, że coś mi strzela, czy coś. Niektórym to nie przeszkadza, no ale ja jestem wyczulony na każdego rodzaju au, woda. Nie chcę być ochlapany z tym. Tak zwane hałas. Księciunio, no. No i dobra. Nie no, coś mi z tyłu chropocze. Co to tak chropocze, cholera? Klocki wydają się no całe. Dość dziwne, ale prawdziwe. Jedziemy. Pięknie, zgodnie z regulaminem państwowym. Zobaczysz sobie jakość nagrania. Powiem ci, że pierwsze moje wrażenia, takie prywatne, mogę się mylić, ale mam delikatne wrażenie, że X2 miała większy bitrate, muszę to zweryfikować. Nie było takiego, jakość wideo była lepsza. Ale może jest to złudzenie moje, może mi się zdaje. Muszę porównać w bazie, czy na pewno tak jest. Bo nie jest to jakość taka jak w GoPro, nie? To GoPro nie ma 360, znaczy ma w tym najdroższym, ale mówię o regularnym kamerze, jak nagrywa w 4K, no to to nie jest ta jakość. Przynajmniej takie jest moje wrażenie. Samolot przecież. I kolejne światełko mamy. Pani za nas przycisnęła i możemy jechać. Pięknie.
O, wygląda jak Magda Gessler w tym samochodzie. O, proszę, proszę. No. Pani takim furaczem jeździ. Bentleyem. Najnowszym. 1,5 miliona złotych na kółkach. Szybko bym sprzedał, żeby, panie kolego, zrobić z tego 20 milionów. O. Ładne dziewczyny chodzą, muszę ci powiedzieć. A w tym momencie, gdzie jesteśmy w tej chwili, to myślę, że w ciągu 2 lat dałbyś radę. Spokojnie. Dziesięciokrotność tego zrobić i przez te 2 lata jeździć samochodem za 30 tysięcy. Za 30 koła już samochód kupisz fajny. No, może nie taki luksusowy, wiadomo, to jest Bentley, nie, ale no, kupisz jakąś BMK czy Audice i też będzie dobrze. Dojedziesz. A tak 50, dobra, 50 tysięcy. 30 to może być troszkę mało. Chociaż ja wiem. No wiesz, przenieść się z Bentleya na samochód za 30 koła to jest, no to jest ta różnica. Na jakikolwiek samochód się przenieść z Bentleya to jest różnica. A śmierdzi kupą. Co tak wali? Huh. Nie wjechałem w gówno? Albo nie wszedłem w gówno? Jakbym wszedł w gówno, to pierwiaje. Raz tak wszedłem i opaćkałem, później trzeba było myć. Trzeba uważać, bo jakbyś hulajnogę ofrędzolił gównem, to panie. Przewalone. My sobie pojedziemy w lewo. O. A akurat zobaczcie sobie Global Motors, co oni tu mają. A mają samochody do Dodge i tak zwane G-Wagony. G-Wagon. Piękne spoilery. Al Capone jest wiecznie żywy, szmateksy. Wielki Lidl tam minęliśmy. No i jedziemy dalej, panie kolego. Jedziemy spokojnie, z rozwagą, tak jak się powinno jeździć po mieście. Proszę bardzo. Jak przyjemnie.
A ty się rozglądaj i patrz, czy wszystko jest dobrze. Biura do wynajęcia, proszę bardzo. Chcesz wynająć biuro? Proszę bardzo, jest. Oszklone, klimatyzacja jest. Ile kosztuje? Nie wiem. Musisz sam zweryfikować. Bilet, znaczy, przepraszam, numer telefonu jest na ścianie namalowany. Przyklejony na naklejce. O, i ten pan miał tutaj pierwszeństwo. Ja próbowałem mu ustąpić, ale on tutaj bokiem pojechał. No i dobrze. Pojedziemy pod kościół? Oczywiście. Cie. O. Dobrze, że tu jest wjazd. I tu jest, proszę pana, panie kolego, tu ksiądz proboszcz działa. Ksiądz proboszcz już się zbliża, już puka do twych drzwi. Pobiegniesz go przywitać, w twym sercu dobroć drży, to szczęście niepojęte. Ksiądz proboszcz wysoki ten kościół ma. Czy jest w nim ciepło? To jest zagadka twa. Dobra, jedziemy. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie. No i zobacz. Wszyscy stoją w korku, a ja sobie kulturalnie śmigam. Pięknie, życiowo, ale trochę się chłodno zrobiło, powiem ci. To już nie jest to ciepło, co było. Już mi jest w bluzie chłodno. Za niedługo trzeba będzie... Ja może zwolnię troszkę. Za niedługo trzeba będzie rękawiczki nawet, już rękawiczki takie jesienne ubierać. Jak się będzie chciało przejechać na rowerze i nie tylko. Żeby rąk nie przewiało. Długie spodnie. I już koniec, panie kolego. Już się robi chłodno. Mimo pięknej pogody, ale jest wiatr. Czy ty mnie w ogóle słyszysz? Oby. Czy to się w ogóle nagrywa, to jest pytanie. Czy ja gadam sam do siebie? No, muszę to zweryfikować. Pobiegnę go przywitać.
Proszę, Harley'e stoją. Zobaczcie, na przejściu dla pieszych zaparkował. To jest dzikus, no. To jest dzikus. Ja tutaj nic nie widzę, czy ktoś jedzie, czy nie. Dobra. McDonald's. Idziemy do McDonalda? Nie. A chyba cię będzie brzuch bolał. Tam nie idź pan. Daj spokój. Już lepiej sobie zupkę jeść fajną zjeść. Jakąś fajną, elegancką. O. I jedziemy dalej. Pan miał fajny rower, no. Dobra. Jedziemy dalej. Szczęście jest po naszej stronie. Młody gra w coś, jakąś grę i nie widzi, co robi. Chodzi środkiem. No. Jadą środkiem, powiem ci tak. Ludzie są jakieś dziwne. Jedzie rowerem w dwóch, nie ustąpi, tylko ja muszę gdzieś zjeżdżać. Ciekawe, czy on samochodem tak samo jeździ. Czasami jeszcze pretensje mają. Ale się zrobiło ciepło teraz, przyjemnie. To szczęście niepojęte. Insta 360 X. Z takim dżunglem na głowie, trochę to dziwnie wygląda. Ale uważać, żeby gdzieś się uderzył w nim w znak, bo to drogie rzeczy są. Powiem ci, że dość, no, ceny podskoczyły w górę, a to kwestia jest inflacji, no. Same produkty w dolarach myślę, że jest tak samo. Chociaż nie, może być drożej w dolarach, bo dolar też jest na inflacji. Przecież wszystko jest na inflacji dzisiaj. No ale to zdecydowanie polski złotych do dolara jest bardzo słaby. Bardzo. I wszystkie te sprzęty są w polskich złotych droższe. W dolarach nie. W dolarach mniej droższe.
Dlatego jaki był morał? Trzeba otrzymać dolary, a nie polski złoty. No właśnie. Aha. I tak to wygląda. Przyjechaliśmy się. Zobaczyłeś. Insta 360 X3. Pierwsze wrażenia są bardzo dobre. Nawet można powiedzieć, że wspaniałe. Czy my się tu możemy w tym parku? Ja wiem, nie. Ten park jakoś nie. Dobra, lecimy dalej. Zobaczyłeś, jak to nagrywa? Powiem, pierwsze wrażenie moje to bateria. Rewelacja. Bateria trzyma bardzo długo. O Jezu. Czy porysowałem lenza? To jest pytanie. Jeśli porysowałem lenza, to jest pierwiaje. Jeśli to był strzał w lenza, to jestem, panie kolego, 2000 w plecy. To jest właśnie to. Dlatego trzeba uważać. Miejmy nadzieję, że nie. To się okaże na końcu tego wideo. Bardzo piękna jazda. Sympatyczna. Zakończymy jazdę pod kościołem. Oczywiście mamy zielone światło. Dziękujemy. Myślę, że jak zakończymy pod kościołem, to nie będzie żadnych rys na lęzie. Miejmy taką szczerą nadzieję. Z krzaczorami, cholera, krzaczory na każdym kroku. <laughs> No i tyle. Mogę pozdrowić i polecić. Zobaczcie sobie jakieś uszczerbki. Ja pierdzielę, czekaj. Fuks! Nie no, fuks, nie ma nic. Ale mało, mało brakowało, bo pod lenzem przejechało. Cholera, wiecie, jak to trzeba uważać? Jeden strzał i... Ale kamera wygląda naprawdę rewelacyjnie. Pozdrawiam.